Michael Jepsen Jensen, kontrakt na przyszły rok w drużynie, która będzie czekała na awans. Szymon Szlauderbach, oczywiście mówię o pierwszej lidze. Szymon Szlauderbach na pewno U24 w jakiejś przeciętnej drużynie pierwszoligowej. Zbysiu Suchecki, ta ostatnia trójeczka? Myślę, że spokojnie na kontrakt drugiej lidze wystarczy. Pfeiffer, do widzenia z Ekstraligą. Antonio Lindbeck, nic się nie stało. A po drugiej stronie mamy taki oto drugą stronę medalu i może zacytuję. Ostatnia porażka. Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Ostatnia wasza porażka w sezonie. Koniec cytatu.
To dosłownie magia Falubazu z tego sektora. No to są po prostu, jak to mój tato mówi, to jest po prostu folklor i on jest z żużlem za pan brat. Nam się wydaje, że piłka tylko jest... Nieważne. Krajobraz po bitwie, krajobraz księżycowy, można powiedzieć, po drugiej stronie, tylko że też zyskują kontrakty prawdopodobnie Patryku Fricke gdzieś w Ekstralidze. Pepe zyska trochę spokoju być może, <laughs> chyba że po tej porażce i w ogóle być może słabym sezonie kapitan jednak zdecyduje się nie odchodzić.
No nie, no Frick to chyba już wiadomo, że GKM, nie?
No niby, jak się wszystko spełni, to tak.
Gdzieś tam słyszałem, że nawet po awansie Falubazu najprawdopodobniej odejdzie. A, no Kwech nie wiadomo. Wiadomo, jeszcze faza play-off przed Falubazem, więc tutaj zawodnicy mają od 2 do 6 meczy, żeby się jeszcze pokazać w tej lidze i zapracować na przyszły rok, gdzieś szukając swoich pracodawców. A drużyna miejscowych, no radość na pewno, bo jednak kończą z wygranym, z jednym z faworytów i w pięknym stylu ta porażka, ta wygrana w ostatnim biegu, więc tam było emocji co niemiara, więc jeżeli spadać, to chyba w ten sposób. Ja bym sobie takiego spadku życzył. To jest jak wpaść rozpędzonym motocyklem właśnie w te dmuchane bandy.
No to jest, można powiedzieć, dostąpienie tego, czego nie udało się póki co i prawdopodobnie nie uda się, chociaż kto wie, dostąpić Ostrowi, która jedzie jeszcze do Grudziądza, więc może z honorem pójdzie. Natomiast tutaj rzeczywiście żartowałem sobie w odcinku Rybnika z Łodzią, że największym wygranym, no tutaj jest przegranym tego meczu Falubaz, ale wygranym jest meczu Rybnik-Łódź, bo gdyby właśnie Rybnik tam przegrał z Łodzią, a <laughs> tutaj Falubaz wtopił 2 punktami, no to poszłyby pozasportowe tematy. Kochani, oczywiście zapraszamy na nasze social media, na Patronite'a, dawania nam kciuki i tak dalej w górę, lajkowanie to wszystko nam pomaga, to jest ekspres, można powiedzieć, wakacyjny, pierwszoligowy.
<laughs> 46-44. Działo się co niemiara, tak jak mówiłem, Szlauderbach, mecz życia, żeby nie powiedzieć, na pewno mecz sezonu, 15 punktasów, niedogoniany w żadnym ze swoich biegów. No, juniorka może trochę do zapomnienia, ale z drugiej strony mamy tą Zieloną Górę, która naprawdę dzisiaj nie błyszczała i żeby tak sobie tutaj szybko zliczyć 5, serio? 5 trójek kandydata do Ekstraligi?
5 trójek.
Ja chyba zaraz wezmę megafon i powtórzę te słowa.
Nie, przepraszam, 4 trójki. Ja naliczyłem 4, dobrze? <laughs> Szybko idę do wyniku. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, a jest, Maksyma Borowiaka, tak, zapomniałem.
Jeszcze Borowiak jeszcze. Borowiak.
Tak, to jest generalnie siła Falubazu, zespołu, który tak naprawdę ma w pierwszej trójce aż
Wow. To jest Darek, to jest połączone. Siła magii Falubazu.
siła magii Falubazu, tak jest, z domieszką folkloru. Dwóch zawodników ma w top 10 Falubaz, w tym najlepszego właśnie Frika. Oprócz tego Rohan Tungate, jakimś cudem robi w tym sezonie 2-0, chociaż to kompletnie nie jest jego sezon. Lepszy niż rok temu, oczywiście, niż w tym Tarnowie, ale no może to my się może ja też się napędziłem na tego Tungate'a, za przeproszeniem Patryku, zbyt mocno, tak jak kibicom niektórym Falubazu zdaje się, że generalnie nic się nie zmieniło, że pierwsza liga to powinni tam wszyscy manto takie dostawać mokrym ręcznikiem jak popadnie, a tu okazuje się, że nie, im się wydaje, że to zawodnicy się nie starają, a generalnie prawda leży gdzie indziej.
A ja powiem, Darku, właśnie, że on robi taki pomiędzy sezon, pomiędzy tym 2020 a 2021, więc nie wiem, czy tutaj za bardzo jest, no, jak ktoś sobie tam zakłada jakieś rzeczy niestworzone, to potem się gdzieś tam oczywiście <laughs> rozczarowywuje, ale tak naprawdę on robi to, co może nie, może stać go trochę na więcej, ale średnio z tych trzech sezonów to jest właśnie tegoroczny Rohan Tungate, ale Start Gniezno to jest to, o którym o czym dzisiaj będziemy mówić więcej i piać oczywiście plany na temat tych zawodników, bo Michael Jepsen Jensen odpala w odpowiednim momencie trzy ostatnie biegi, jest niepokonany i doprowadza do zwycięstwa swojej drużyny, w której na pewno odchodzi 11 plus 2 bonusy w 5 startach.
Alicja w Krainie Czarów.
Szymon Szlauderbach, tak jak powiedziałem, komplecik 15 punktów w 5 startach. Zbysio Suchecki, Zbigniew trójeczkę, tak, trójeczkę też przywiózł, także nie ma to tamto w 4 startach.
Pan Zbigniew, tak jest.
Oskar Pfeiffer, no najsłabszy z tej całej ekipy tak naprawdę można powiedzieć. I po średniej, i po punktach też prawie, bo wykluczenie, a potem 1, 2, 2 z bonusem i 1, czyli 6 plus 1, ale jakby nie było, przyłożył się też do tego zwycięstwa. Antonio Lindbeck po znakomitym początku, potem przytrafiał się 2 razy 0 i ma 8 w 5 startach. Marcel Studziński 1 w tylko juniorskim w 3 startach i Mikołaj Czapla No tak prawie literkowo.
Generalnie kolekcjoner, tak jest, alfabetu dzisiaj i też jedna arabska mu się liczba trafiła. No słuchaj, Patryku, ten pan Zbigniew Suchecki stworzony był właśnie po to, żeby pojechać w tym 12. biegu. Na to wszystko wychodzi, bo to były bardzo ważne mimo wszystko punkty, a to jest człowiek, który to nie jest typ zawodnika w stylu nie chcę, ale muszę, to jest chcę i czasem mogiem. I generalnie to wtedy odpalenie i ta trójeczka. No na Janku Kwechu, który dzisiaj nie jechał nic, ale mimo wszystko to jest ważne. Natomiast tak samo MJJ, jak powiedziałeś, jakiś Lauderbach, kapitalny mecz, pierwszy chyba komplet Szymona, najlepszy na pewno mecz w karierze. MJJ trzykrotnie 5-1 wygrywał w tym meczu, taki kapitalnie rozgrywał ten pierwszy łuk, a zwłaszcza to jego zrozumienie w tym biegu 15 ze Szlauderbachem, to rzeczywiście tutaj jest kontrakt po pierwszoligowy zespół jakiś w przyszłym roku, bo już w pewnym momencie wydawało się, że to będzie naprawdę ciężki zakup. Ten kot w worku będzie naprawdę, nie wiem, czy to lepsze określenie, rozpasiony, czy taki mały, że go nawet w tym worku nie można znaleźć, a tutaj tak nie wszystek umarł jeszcze. Ten kot oczywiście.
No ostatecznie ląduje na 17. miejscu, nie doszlusował do średniej 2,01, 927. No ale myślę, że ta końcówka to troszeczkę gdzieś tam wyłagodziła to, że można na niego trochę lepiej spojrzeć, lepszym okiem i tak jak ten środek sezonu miał taki świetny, gdzie zazdrościłem temu Błażejowi tego transferu.
Aha.
Potem było mocno słabiej, aż przecież nawet Kildeman go wygryzł, a ostatecznie to on ląduje w tym najważniejszym, najciekawszym, najfajniejszym zwycięstwie Startu Gniezno w tym roku, chociaż myślę, że najwięcej otuchy to dodało to, jak wygrali w Gdańsku, no ale to nie ma co się cofać. Było, minęło, wtedy to byli na piedestale, wiadomo, działo się wtedy tak, że mówiliśmy o nich czarny koń, tak? Przynajmniej ten Darku.
Tak.
A tutaj no, Oskar Pfeiffer, <laughs> który no, miał walczyć o te kontrakty, no niestety ostatni mecz sezonu tak pojechał, że no chyba nie, no niestety nie w tym roku chyba.
A to brudna szkapa. Pojechał tak, że oprócz tego biegu 11, gdzie pokonał Buczka i Pepe, to tylko Borowiaka zrobił na trasie i to był występ Oskara Pfeiffera. Natomiast Lindback też jednak mimo wszystko bardzo pozytywne wrażenie. Zgasł na końcu tak jak Pepe. Oni się umówili po prostu, bo identyczny, tylko trochę poprzestawiany cyferkowo wynik u nich, 8 punktów w 5 startach i tutaj też był dzikiem, przegrał tylko tak naprawdę z Pepe w tych pierwszych trzech właśnie. Szybki, no a potem zgasł 2 razy dzwony i to tyle po tym Gnieźnie. W takim razie, Patryku, nie wiem, czy chcesz dodać, chcesz coś jeszcze do zwycięskich, czy mam już po punktach Zielonej Góry tutaj lecieć?
Leć, leć.
Leć. Krzysztof Buczkowski 8+1 w 5 startach, to nie był dzisiaj mecz Buczka. Jan Kwech to totalnie nie był jego mecz, 4+1. Roman Tungate, przepraszam, 7+2 w 5. Piotr Protasiewicz 8 w pierwszych trzech i potem generalnie nie. Max Frick 10 w 5 i też nie mecz Maxa. Max Borowiak to mecz Maxa, 4+1 i zwycięstwo w biegu juniorskim. Fabian Ragus, a nomen omen dzisiaj naprawdę młodzieżowcy Gniezna wyglądali jak nie oni ostatnio, bo to była zupełnie lepsza robota. Ragus dzięki temu 2+1 robi w juniorskim, potem jeszcze jedynkę i łącznie 3 plus 1. A jeśli chodzi o sytuację Mateusza Tondera, to słuchajcie, chodzą słuchy, że mają
No, to może się rozwiń.
na nowo tutaj mają zatrudnić Piotra Żyto, bo trzeba go jeszcze raz zwolnić, żeby znowu na kogoś zwalić to, dlaczego on nie pojechał w tym meczu przy takiej, można powiedzieć, nawet jeździe Kwecha.
Ja myślałem, że znajdą jakiś kruczek w tym zwolnieniu, że jednak on jednak jest w tym zespole i trzeba go jeszcze i trzeba to pismo jeszcze spalić, dopiero wtedy odejdzie.
Aha, i znowu go zwolnią. I od Szwedów 20 kilo snusa za rekompensatę transferu przed czasem.
Nie, ale Darku, tak naprawdę od tego musiał zacząć. Dlaczego uważasz, bo tak mówię, powiedziałeś, a zapytaj mnie w odcinku, a to pytam.
To już ci odpowiadam, Patryku.
Dlaczego Mateusz Tonder nie pojechał? Dlaczego najlepszy U24 ligi nie pojechał w tym meczu?
Odpowiedź jest bardzo prosta. Nie wiem.
Mhm.
Kompletnie nie rozumiem tego ruchu. Wydaje mi się, że ja rozumiem, że można chcieć budować Janka Kwecha, ale tutaj naprawdę ani Tungate, ani ten Kwech nie pojechał. Można było moim zdaniem zaryzykować tego Tondera po tych dwóch startach Janka Kwecha. Potem oczywiście defekt i nie wiadomo jakby do końca to się... No jakby Janek generalnie czy odkręciłby tę wajchę w drugą stronę, ale szkoda, szkoda, bo tu chyba nie było już nic do stracenia dla Zielonej mimo wszystko.
Ja tego właśnie nie rozumiem ostatnio w meczu, przecież Tonder dostał wiele szans i to też ważny, nieważny mecz, ale taki, w którym gdzieś tam oddawali ci zawodnicy swoje biegi dla właśnie Mateusza. Tutaj też można powiedzieć, że no, ostatecznie przegrany, to nawet pół punktem to byłoby sromotnie, jadąc z startem Gniezno jednak, z całym szacunkiem dla tego zespołu, więc no można było go wypuścić, chociaż żeby próbować łapać tą końcówkę i może ten Tonder, tak jak mówię jeszcze raz, najlepszy U24 ligi nie pojechał w meczu, w którym no, przegrywali.
No tak. A
I chociaż wiadomo, że w pewnym momencie nawet 8 wygrywali, więc tutaj co tam się stało, Darku, tak naprawdę?
oczywiście. Masakra. Janek Kwech dzisiaj wygrał tylko z Czaplą, który dwukrotnie sam siebie pokonał, więc generalnie to chyba oddaje dzisiaj najlepszą najlepiej dyspozycję Kwecha. Natomiast wiesz, też problemy z Buczkiem są, bo 8+1 niby prawie średnia 2-0, ale do biegu do czwartego swojego startu wygrał tylko z Sucheckim i Czaplą, więc to potem dopiero to 5-1 mu troszeczkę tutaj poprawiło statystyki. A jeśli chodzi o Tungate'a, to tutaj bardziej chyba rzucała mi się w oczy jednak taka Po dobrym starcie niepewna jazda. On w ogóle nie miał chyba pomysłu dzisiaj kompletnie na tę jazdę na tym torze. Może nie czuł po prostu się szybki, nie kleiło, ale jakby taki duch z niego dzisiaj uleciał. Dokończ sobie <laughs> łyka.
No, Buczka jednak jednego punktu, czy też bonusu zabrakło do tej średniej 2-0.
Tak.
Tutaj tylko Freak i to równe, równiutkie 2-0 miał. No i tak naprawdę poza tym, że temu Kwechowi ten mecz nie poszedł, to juniorka fajnie, tak, Freak no mógł ze 2 więcej, ale tak też te 10 to nie ma co go tam za to się go czepiać. No tylko, że no, liderzy nie robią 8 punktów, tylko robią 10 i więcej i to na tym muszą się zastanowić przed playoffami, bo wiemy, gdzie jadą i tam nie wygrali w tym roku.
Bo tak jest. I też zupełnie inna by była sytuacja, gdyby to był mecz przegrany 2 punktami w Krośnie na przykład, albo w Bydgoszczy i takie były wyniki. Natomiast tutaj jednak przy całym szacunku dla Gnieźnian.
A Pepe się tłumaczył, że no ale to bo na takich torach nie jeździliśmy ostatnio jak w Gdańsku i w Gnieźnie. Fatalne, <laughs> fatalne wytłumaczenie.
No i generalnie coś w tym jest, bo niby prawda, ale tak naprawdę to guzik, panie. Dobrze, w takim razie komu, Patryku, tutaj wręczamy nagrodę? No chyba, że chcemy Szymonowi, no bo w końcu nie przystoi, w końcu można, w końcu żużlowe wąsy zapuścił.
Nie, no tak. Jeszcze od nas nie dostał, także za ten komplecik to przy okazji jakbyś się zgłosił do nas na DM-a, czy jak to się tam, prywatne wiadomości, to jak się, o, Szymon, jak obejrzysz, zgłosisz się, to wyślemy kubeczek.
Tak jest. Specjalny może jeszcze z prośbą o autograf nadrukowany na kubku, no bo inaczej <laughs> nam oczywiście nie wypada. Ja się przyłączam, tutaj nie będę nic, nikogo szkalował inaczej, czy pieścił Szymon Klauderbach. Gratulujemy serdecznie, Szymon, witaj w dorosłym żużlu, można powiedzieć. Ćwierćfinał, Patryku. Oczywiście Gniezno jedzie na ćwierćfinał do drugiej ligi, natomiast, ale o tym to w przyszłym roku, a Zielona Góra jedzie do Łodzi. Już mówiliśmy o tym meczu, ale tak gwoli dziennikarskiego obowiązku.
Remis.
Remis. Dobrze. Ja myślę, że Falubaz robi to może 47-43, ale dużo, no bo Pepe. Tylko i wyłącznie dlatego, że Pepe i liczę na tego Borowiaka. Ale to tyle ode mnie.
Myślałem, że Francis Bowes będzie wypożyczony. Nie?
A nie wiadomo jeszcze.
Przecież nie ma od 24 dobrego żadnego.
<laughs> No, na to wychodzi, że nie.
No właśnie.
Patronite.pl, One na Park Maszyn, tam zaglądajcie, jeśli chcecie nas wesprzeć albo pośmiać się z tego, co mamy za cele w ogóle a propos tego podcastu i vloga.
Tak jest.
Wesprzyjcie nas tam, a jeżeli chcecie po prostu mieć takie dobre serduszko i pokazać nam je, to oczywiście dajcie lajka, dajcie suba i proście innych osób, błagajcie w naszym imieniu, bo brakuje nam niewiele do 1000, a wtedy to się wszystko zmieni. Jak za dotknięciem różdżki my się zamienimy miejscami w jednym odcinku, na przykład po 1000 zrobimy live'a.
Tak jest. Wpadnę ci na chatę, flagę, zrobię zadymę i będziesz tyle miał z tego Patronite'a.
O.
Nie, no oczywiście, a oprócz tego, kochani, także w formie podcastu wychodzimy. Może nie wszyscy o tym wiedzą, nie chwalimy się. Jeżeli chcecie nas posłuchać, nie macie jak oglądać, bo gdzieś jesteście w trasie, to wrzućcie sobie Spotify'a czy inną apkę, Park Maszyn i wszystko ładnie, wszystkie odcinki, no te najnowsze oczywiście, znajdziecie.
Tak jest, bo tam troszeczkę uszczuplamy ten z końca, żeby za bardzo nas to nie obciążało jeszcze finansowo, ale no te ostatnie kolejki, nie wiem, 5, 10, ile tam, 8 na pewno jest, więc na bieżąco można spokojnie, bez oglądania tych ryjów nas po prostu słuchać podcastowo.
Tak jest. Te ryje następnym razem już będziecie oglądali z Polski, bo to ostatni odcinek nagrywany przed obopólnymi wakacjami już niedługo. Do zobaczenia, do usłyszenia z mateczki Polszy.
Gdzieś tam w trasie, a na pewno w Lublinie. Trzymajcie się. Pa, pa.